Ej, zajebiste to jest!
Spokojnie. Uwaga.
Zajebiste!
Na czas to robiliśmy? Wygrałam, nie? Szybciej, Wiola, szybciej! Cześć, z tej strony Wiola Radzanowska, czyli tegoroczna debiutantka,
I Daga Dominiczak. I mistrzyni świata.
bikiniara.
Wellness.
I jeszcze jedna ważna rzecz. Wiola jest na off-sezonie, ja, dlatego ja pokazuję brzuch, a Wiola ma duży dekolt.
A ona jest w sezonie. A dalej? <laughs> No i zapraszamy Was na nasz trening.
No i ty. Pokażę Ci i zrobimy dzisiaj mega trening nóg i pośladków, w związku z tym, że jestem wellness.
Jak ja to słyszę, trening z wellnesską, nóg i pośladków.
Będzie fajnie, nie bój się. Dobra, zaczynamy od rozgrzewki. Także zakładamy będę i jedziemy.
A ty masz, przepraszam, słabszego czy mocniejszego?
Ja zawsze gumę mam mocną. <laughs>
Tak, tak. Ona mnie oszukuje.
Dobra, jedziemy. Osiem, dziewięć, dziesięć i po skosie. Dziesięć. Nie pochylaj się w przód. Podwiń miednicę i poczuj, żeby pośladek pracował, nie? Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Druga noga. Jaka ostra ta twoja guma. <laughs> Dobra? <laughs> Dupsko płonie, dupsko płonie. Dobra, należąco, lala. E, to, co Michał pokazywał, nie?
Oh.
Dobre było.
No, tu jest okej.
Fuck me. Z tą gumą to jest... Ja pierdzielę. Ej, nie wiem, czy dobrze to robię, nie widzę się w lustrze.
Oh. O Jezu, już nie mogę, kurwa.
Dobra, ostatni.
Ja za tobą.
Dobra, prawa. W kolano weź na zewnątrz. O kurde. Ach, zawiało mnie. Zawiało mnie.
Wiola właśnie upadła po raz pierwszy.
Moc, mocy przybywaj. O!
Dobra, odnosimy hantle.
Tylko niech nikt nie mówi, że robimy trening w makijażu jak zwykle. Jakbym wyglądała bez?
Dawaj. To ja na przykład zrobić na stepach, bo niżej zejdziesz.
Aha, no, no.
No, tam były stepy.
Dupsko już spuchło.
A jest jeden. Dobra, to ja już robię, nie czekamy na Wiolę, tu nakręcisz mnie, nie?
Ja sprawdzę pośladek. Pracuję.
No i dobra. Zacznij spięcie, pośladka tu. Pośladek tu masz poczuć, że ci się... I nie dokręcaj bioder. Aj, guli. Będzie z niej jeszcze bikiniara, nie? Dawaj, Wiola, dawaj. I ostatni, i druga noga.
Trochę się zaokrągliłam, prawda? Ale ostatnio wszyscy mi mówili, że jestem za chuda, bo mi się twarz zapadła, a teraz, teraz jestem okrąglutka. Jestem Team Guli.
Rozciągnij jeszcze, jeszcze, jeszcze i teraz zepnij tyłek i góra. Dobrze, pięknie. Jak tam, Wiola?
Idealnie. Widzisz, jak drżę?
Tak, <laughs> bardzo mnie to cieszy. Dawaj. Super, powoli do dołu, zepnij poślad i góra. I dotąd, super. Dobrze, dobrze.
<laughs> Dobra, chodź Wiola, pokażę Ci moje sekretne ćwiczenie, które kocham, nienawidzę.
Na best of the best dupkę?
E, tak, kocham i nienawidzę jednocześnie. I to jest naprawdę moje tajne ćwiczenie, więc moje konkurentki wellnesski, przyglądajcie się, bo chcę, żeby nasza konkurencja się rozwijała. Dobra, Lala. Najbardziej newralgiczne miejsce w sylwetce kobiety to połączenie dwójki i pośladka. Nie? Naj, najbardziej siedzi tutaj. Pokażę tyłem, żebyście dobrze widzieli. Musisz tak, do, musisz, chodź tu Wiola.
No.
Chodź tu, dziecko moje. <laughs> Musisz dobrze się ustawić, żebyś <laughs> miała podwiniętą miednicę i wypychając e, suwnicę, żebyś mocno wbijała piętę pod pośladek i zaczynała od e, spięcia pośladka i czuła dwójkę.
Pięty. Okej.
Jak czujesz czwórkę, to musisz poprawić się, więc tutaj w zależności jak wysokie jesteśmy i tak dalej.
O, jak będę czuć, tak.
Każdy musi znaleźć swoje miejsce, nie? Robimy, e, kochana, e, po dziesięć powtórzeń na każdą nogę. Najpierw jedna i później druga, nie? Drugą nogę podwijasz pod siebie. No i jedziemy. I pamiętaj, żeby kolano mocno prowadzić na zewnątrz, spiąć tyłek, dwójkę czujesz, czwórki jak najmniej angażujesz.
Na zewnątrz.
Dół i góra. Tu sobie spokojnie leżysz, nie? Dobra. I mocno kolano na zewnątrz, nie? Wtedy, i szczególnie teraz, jak wypychasz kolano na zewnątrz, bo wtedy od razu ci się przenosi tu ciężar. W sensie, wiesz, praca.
Ej, ale to naprawdę czuć.
Co?
Czuć to ćwiczenie.
No jest mega, mówię ci, ja to kocham i nienawidzę. Jednocześnie. O tu, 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 jak wchodzi ci dwójka w pośladek.
No.
To jest zajebiste. W pozycji tyłem to jest mega. Po dziesięć. I jeszcze jedno ćwiczenie na dwójki, no bo to jest najważniejszy, dla, jak dla mnie, najważniejszy element treningu tyłu, nie licząc dupki, nie?
Tyłu.
No. Ale miejsce, które dużo mówi, czy jest forma, czy jej nie ma. Dobra. Kładę się, dociskam biodra, jedziemy. Szybko góra i wolno dół.
Dobra, Wiola, teraz ćwiczenie, które musiało się dzisiaj pojawić na treningu.
Tak. Tak.
E, robisz dropsety?
Czasem.
No <laughs> to dzisiaj zrobisz. Robimy trzy serie i czwarta seria jest dropsetem, dobra? Przemyśl dobrze ciężar. I jedziemy. dwadzieścia, piętnaście, dwanaście i dropset trzy razy dziesięć.
Pierwsze lajtowe.
czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia. Ja tak robię, no.
czterdzieści razy dwadzieścia.
Nie, czterdzieści kilo, dziesięć powtórzeń.
Aha.
trzydzieści kilo, dziesięć powtórzeń.
Ale chcesz tak teraz, czy nie?
I wy...
Nie, nie. Chcesz?
No.
Osiem. Dziewięć. Dziesięć.
trzydzieści.
Mhm. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Raz. Szalona. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dyszka. Od pani zejść.
<laughs> Poproszę.
To jest ten moment, gdzie uginają mi się kolana.
No.
Dzięki. Ups. Dwadzieścia.
Nie dała się oszukać.
Dwa, zrobimy dwadzieścia, piętnaście i dziesięć.
Raz. Dwa.
A ja ci liczę trzy, cztery, pięć, jak tam mina, sześć, no, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedziesz.
Jest okej na razie.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. Dobrze, to tak ma wyglądać. Dawaj. Trzy, dwa, jeden.
Oła.
Dobra. I jedziesz.
Zanim...
<laughs> Dasz radę, teraz najfajniej, no. Dawaj, hop. No. Dawaj. Ostatnie pięć, dasz radę, dawaj. Daj, Guli, tutaj przybliżenie na ten wysiłek, zaangażowanie serca do treningu. <laughs> Dawaj, trzy, dwa, ostatni. Żartowałam, jeszcze trzy. <laughs> Żartowałam. Rączkę dla pani.
O, o, o.
Fajnie, co?
Jak, jak ciepełko.
Za wysoka jesteś.
O, teraz jest okej.
Dobra, tak wyglądał nasz e, trening. Mam nadzieję, że coś skorzystacie i wyciągniecie chociaż jedno e, ćwiczenie z tego, bo zdradziłam tutaj moje tajniki. Wiola, podobało Ci się?
Oczywiście, że mi się podobało.
Super. Umy- możesz chodzić? Czy chłopaki mają Cię znieść?
Dzisiaj mogę, a jutro nie wstanę z łóżka pewnie.
I o to chodziło. Super.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, dawajcie komentarze, lajkujcie i klikajcie dzwoneczek.
Lajkujcie.
Do zobaczenia.
Pa! Cześć, to Daga Dominiczak. Zostaw suba, żeby być na bieżąco. Buziaki.